Dawniej Friedland, dzisiaj Mieroszów, określony jako osada targowa wzmiankowany już w tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku. Pierwszy kościół parafialny odsunięty poza obrys miasta, u podnóża góry, który wyraźnie dominował nad zabudową mieszczańską, stąd nazwa Kościelna Góra. Po przebudowach i wybudowanie drugiego kościoła, nad miastem dominowały dwa kościoły. Pierwsze prace, jakie były wykonywane na Kościelnej Górze, były związane z pracami militarnymi. Wojny, które przetoczyły się przez Śląsk, jak i przez Mieroszów w osiemnastym wieku, spowodowały budowę na Górze Kościelnej doraźnych fortyfikacji. Te fortyfikacje kojarzą mi się wyłącznie z umocnieniami ziemnymi. Były to transzeje, punkty obserwacyjne ruchy wojsk. Ze strony południowej, obserwacja na szlak prowadzący z Kamiennej Góry do Mieroszowa, zaś od strony północnej, na stary trakt prowadzący z Czarnego Boru, przez Grzędy do Mieroszowa. Widać jeszcze dzisiaj ślady tych wykopów. U podnóża góry, po stronie południowej mieściła się remiza miejska, była tam stajnia dla koni, pług do odśnieżania, karawan pogrzebowy. W dziewiętnastym wieku Parkowa Góra, bo taką nazwę nosi obecnie, została zaadoptowana na park miejski. Jeden z bogatych mieszkańców ówczesnego Friedlandu otworzył tu restaurację, a na zboczach wytyczył alejki i miejsca wypoczynku. Społeczność Mieroszowa, zgodnie z ówczesną modą, rozpoczęła wyruszać na spacery piesze wycieczki. W ramach wypoczynku, Kościelna Góra przekształciła się w przepiękny park, gdzie mieszkańcy miasta spędzali każdą wolną chwilę. Jak przepiękny był to park, świadczą o tym stare zdjęcia. Naprzeciw restauracji, taras widokowy, z którego widać panoramę miasta. Panoramę Mieroszowa można było podziwiać nie tylko z tarasu widokowego, ale nawet z przebiegającej przez Kościelną drogi, ponieważ na wschodnim zboczu Kościelnej Góry nie rosły żadne drzewa.
Obok restauracji wybudowano drewnianą wieżę widokową, z której spacerowicze mogli podziwiać przepiękną panoramę Mieroszowa, czy Karkonoszy ze Śnieżką włącznie. Na skraju lasu, na południowej stronie, w stronę zachodnią, wybudowano skocznię narciarską, która była czynna jeszcze krótko po wojnie. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, dla uczczenia pamięci po poległych mieszkańcach Mieroszowa, postawiono na Kościelnej Górze pomnik, przedstawiający siedzącą matkę, która na swych kolanach trzyma poległego w walce syna. Żołnierze na warcie honorowej przed pomnikiem. Lata do końca drugiej wojny światowej były dla Kościelnej Góry największego rozkwitu. Odwiedzały ją nie tylko mieszkańcy, ale i tysiące turystów. Wschodnie zbocze zadrzewiło się całkowicie, zamieniło się w gęsty las. Natomiast po zakończeniu drugiej wojny światowej, Kościelna Góra z roku na rok traciła swoje dawne znaczenie i ulegała dewastacji, nie utrzymała się ani restauracja, ani wieża widokowa i skocznia narciarska. Plany rewitalizacji przebiegały dość skromnie, wybudowanie dwieściesześćdziesięciometrowego wyciągu narciarskiego na północnym zboczu Kościelnej Góry, był nawet oświetlony, po kilku latach przestał funkcjonować. W tym okresie wytyczono ścieżkę zdrowia, z przyrządami do ćwiczeń, nie było komu o to zadbać, zostało wszystko zdewastowane, zostały nikłe tylko ślady. W czasie budowy ścieżki zdrowia postawiono harcówkę, która nigdy nie była zaadaptowana przez nikogo, pozostał po niej tylko fundament, który niektórzy mylnie biorą go za fundament po dawnej restauracji. Obecnie Kościelna Góra dalej pełni swą rekreacyjną funkcję, chociaż dużo jej jeszcze brakuje do okresu świetności, jednak widać pewną poprawę. Wybudowano prawie od podstaw estradę, zamontowano przed kilku laty ławki. Prace na Górze Parkowej rozpoczęto w ubiegłym roku, zamontowano urządzenia do rekreacji i rehabilitacji. Ścieżki rowerowe, o różnym stopniu trudności, a największą inwestycją jest Bike Arena.
Ja cały czas piecem tak
Jechaliśmy enduro, a kask niekompatybilny Ten zakręt przejebany tam na końcu, wiesz, z tej bandy wylecisz i od razu padasz.
Aktualnie roboty, z zadaszeniem sceny, następnie ma być wybudowana na wschodniej stronie góry wieża widokowa.